Hej, siemanko ludziska, dzisiaj widzimy się już kolejny raz w odcinku. W sumie to akurat pierwszy raz. Akurat w tym. Jak możecie zobaczyć, gram w The Joy of Creation Story Mode. Obstawiam, że z tego seria może nie wyjść i nie wiem, po ile będą trwały odcinki, ale postaram się poprzychodzić z poziomów, wiecie. Więc postanowiłem i przepraszam, że przez jakiś czas filmików nie było, ale wiecie, majówka i te rzeczy, grille. I myślę, że tak bardziej jednak będę jednak powracał na wakacje, bo to będzie jakoś pewnie za miesiąc. A teraz jeszcze się szkoła zaczyna, więc jest mały problem. Ale postaram się, żeby wlatywały częściej te odcinki, więc przejdźmy już do samej gry. Play. Pierwszy pokój. Ym, mogę powiedzieć, że to jest bazowane na FNAFie, a na razie się wyciszam.
There, Dad, next to the door.
Uh, hello? Uh, what are you doing in our house?
Dad, is the stranger okay?
Yes, yes, he's okay. Don't worry. He just seems, uh, confused. Uh, ex- excuse me, sir, can you tell me your name? Look, man, if you won't talk, I'm calling the police. You can't just barge into someone's house like this. Are, are you hurt? Do you need any help?
Honey, what's going on?
I don't know. This man suddenly appeared in our house. Nick saw him come out from the basement, but I don't know how long he's been here or what he... Michael! What? I, uh, I mean, my, uh, uh, my name. It, it's Michael. I'm Michael. I, uh, uh you, you asked me that b- before. Uh, <clears throat>
Daddy, Michael kind of sounds like you.
Excuse me, <laughs> but just what are you doing in our house? The sun's about to go down. I don't think you should be here.
uh, yeah, I was just saying that. You, uh, you, uh, you, you look a little bit roughed up. What happened to you? I, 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 I don't know. I, I can't remember. Uh, I'm sorry, but, but I just, I, I just don't know.
Michael should get up. The floor is bad. Daddy, can we help Michael? Nighttime is coming and it would be bad to leave him outside.
Um, I, I mean, I, I guess. Uh, can you stand? Uh, I, I think so. A, a bit. I, I just feel a bit, um, dizzy. Y- yes, dizzy. Come on, man. Let me help you up.
After that, Dad carried the stranger to our guest room. He thanked me for convincing my parents to let him rest in our house for a night, or at least while he collected his thoughts. After that, Mom put me in bed. I can't remember much about Michael, but I knew he wasn't a bad person, or at least he didn't look, you know, dangerous. I was young, so I guess I just didn't know any better. Certainly didn't know what a burglar was, that's for sure. Um, not that I was implying he was, I'd never talked to him again after that. Well, except for when the storm happened. That's when I woke up on my bed and I saw them.
No. To była taka w sumie cutscenka i teraz przejdźmy do samej gry. Ciekawe ile, taka, ile to samo trwało. O, cztery minuty cutscenki i samego gadania. To zaczynamy dopiero grę. Pum! Mm, postaram się powiedzieć, o co tu będzie chodziło to.
Hello? Uh, hello? Hello? Uh, Nick? Uh, hey, little Nicky, it's me, Michael. And hey, don't say anything back to me, okay? There are monsters around that'll hear you if you do. Now, don't be scared, Nick, okay? Listen to me, and we can defeat those monsters, all right? Okay, so these monsters might look, uh, surreal. Uh, you know, don't look at them too long or you'll feel weird and see creepy things.
Nie możemy na nie patrzeć.
When you do, turn on your desk lamp next to your bed. You'll feel safe there. But the more you stare at the scary monsters, the worse you'll feel, all right? Uh, all right, all right, all right. Um, okay, first things first. Uh, Freddy, uh, the fuzzy brown bear. Uh, he's at the window, Nick.
Freddy.
Uh, he'll peek inside.
Freddy. On tu będzie za oknem i musimy zasłonić wtedy roletę.
Close your curtains and keep them closed until you hear him leave, or else he'll get inside.
I słuchać też nie pójdzie.
Uh, then there's Bonnie, the uh, ill-tempered big purple bunny.
Bonnie.
Uh, keep an eye on your door.
Musimy się po prostu położyć i zgasić lampkę.
He'll be there. Uh, he's not shy at all. Uh, he will knock on the door to let you know he's there.
Żeby go odgonić. Nie możemy robić też tak.
Once he opens the door, shut off the lights as fast as you can, Nicky. He can't see you well in the dark, and he'll leave. Uh, oh, but make sure you're sitting down when you do that, all right? Okay, uh, then there's the chicken. Um, that one's a little bit weird.
Chica. Chica będzie tam w szafie
Um, check the closets often. Uh, if she's peeking through, make sure to disable the lights.
i po prostu nie możemy się wtedy ruszyć.
Uh, she doesn't want to be seen, but ignoring her doesn't help either.
Musimy o tak zasiąść i nie możemy się ruszyć.
If she does catch you with the lights on, she'll scare you and stun you. Now, look, I, I know this is a lot to take in, little Nicky, okay? Just, just listen carefully and try to remember it all, please, okay?
A. Jeszcze jest Foxy. Jeśli jest Foxy, musimy zgasić lampkę, położyć się i udawać, że śpimy.
All right, last is Foxy. Uh, he'll be right beneath your bed, Nick. You'll hear scraping from the bottom of the crib when he's there. Uh, be watchful if you see his hook on the back of your bed, 'cause soon enough he'll be right there next to the bed.
No i te monstry tak działają.
Uh, don't look
Więc spróbujemy przejść pierwszą noc i musimy wytrwać do szóstej.
Tak. I musimy siedzieć do szóstej. I to nie będzie, że jeden pokój. Wiem, że jest chyba sześć lub pięć pokoi. I musimy po prostu przetrwać. W każdym jest inaczej. Nie wiem, ile ta seria będzie trwała. Z tego co wiem, pierwszy powinien przyjść Freddy. I jakby co, to ja pewnie nie będę miał takiej wybuchowej reakcji, ale tak boję się tej gry. Nie wiem, ile ten filmik będzie miał minut, ale się strasznie boję tej gry. O. Słychać było, że Bonnie puka, a tu już mamy Freddy'ego. Ja jeszcze nie zasłaniać najlepiej. Teraz musimy. Widzicie, jest Freddy, musimy zasłonić. I słuchajcie. O, teraz było słychać, że se poszedł. Jest pierwsza. Nie będę pewnie za dużo mówił, bo chcę się skupić i przejść ten pokój. Ale i tak się strasznie boję. Ale się boję, że zaraz jakiś mi wyskoczy. O, widzicie, tam jest Chica. Musimy zgasić lampkę i po prostu się nie ruszać. Ale nie możemy u niej udawać, że śpimy, bo wtedy nas zaatakuje. O, Freddy. O, idzie Foxy.
Chica, pójdź se, bądź grzeczna. A musimy używać lampki, żeby się tak jakby nie bać. Bo przez to też możemy zginąć. Foxy. Tak, tutaj macie hak Foxy'ego. Więc musimy zrobić tak. O mój Boże. Nie wiedziałem, że ona tutaj jest. I teraz nie do końca to słyszymy. Strasznie nam wzrasta ten strach. I nic nie możemy zrobić teraz. Nie wiem, czy to już jest możliwe, żebyśmy przeżyli. A lampka powoduje... A i lampka powoduje tylko, że to aż nam tak szybko nie spada. A nie, że to nam wzrasta jeszcze. Nic nie robić. Chica se, po... Chica se poszła, Bonnie se poszedł. Nie wiem, postaram się, żeby te filmiki miały dwadzieścia minut. To może więcej będzie filmików. A nie z pięć. Bo chyba z pięć pokoi. Albo sześć, nie wiem. Mogłem w sumie nagrać tylko te części, kiedy przeszłem. Mogłem nagrać tylko wrzucić te filmiki, które oczywiście przeszłem. I...
I był Freddy. Tak, wiem. Ale był też Foxy. To jeszcze raz spróbujemy. Teraz przypominę i od razu przejdziemy do nocy.
Hello? Uh, hello, hello, uh, Nick? Uh, hey, little Nicky, it's me, Michael.
O, tam, a tu kto to zagrał? O, dobra. Ta gra naprawdę potrafi straszyć. Polecam się ściągnąć, bo jest darmowa na stronce tej gry. Też jest Reborn, choć nie wiem, czy będę nagrywał Reborna. Dobra, nie jest źle. Chyba. Przynajmniej wiem, jak oni mają działać. Ja słyszałem przez chwilę. Już przyjdzie teraz. Ha. Najgorzej jest, jeśli się zgrają w sumie Chica z Foxym. To wtedy jest najgorzej. I C. Dobry kurczaczek. Mamy to.
Foxy jest już blisko. Głupie powiadomienie z telefonu. Przepraszam was za, was za to bardzo. Ale różnie to bywa. To, to okno jest otwarte? Czy to okno jest zamknięte, bo nie wiem. Było otwarte! Czyli nie zdążyłem go odgonić. Dobra, spróbuję jeszcze jeden raz. Żeby ten filmik miał przynajmniej z dwadzieścia minut.
Hello? Uh, hello, hello, uh, Nick? Uh, hey, little Nicky, it's me, Michael. Hey,
I C. Spróbuję to przejść. O nie, to jest stresujące. Wow. <sighs> Nie jest dobrze. Totalnie nie jest dobrze. Jedyne, kogo jeszcze chyba nie widzieliście, to jest Bonnie. Na środku macie Frediego, jeśli ktoś by nie wiedział. Tutaj za lampką jest Chica. A tutaj macie Bonniego. Tylko zaraz porównacie ich zniszczenie. Tak wygląda taki, a tak w-, zaraz zobaczycie. I C, proszę, bardzo ładnie, bardzo ładnie, proszę I C. Poszedł. A tak wygląda normalnie. Nie ma szczęki, jest bardziej podniesiony. Z Bonnim jest tak samo, tylko Bonnie nie ma twarzy. A tu mu twarz wycięli. Tun, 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 tun. Przyjdzie. Nie, jeszcze nie teraz.
Jest dziewiętnaście minut odcinka. Idź se, Freddy. Ale atak na mnie zrobili. Jest pierwsza. Jeszcze parę minut. I z tego co myślę, teraz powinien jakoś Foxy zaatakować. O nie! Foxy, Chica i Freddy. Mam przegwizdane trochę. Dobra, jestem już martwy. Tak, byłem martwy. Dobra, myślę, że to byłoby na tyle. Spróbuję przejść w następnym odcinku ten poziom.
I postaram się tak najwyżej trzy odcinki na jeden pokój, może dwa. Nie wiem. Ale to byłoby na tyle w tym odcinku, więc pa, do zobaczenia i do następnych odcinków. A jeszcze jedno, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, bo to mnie strasznie motywuje do robienia i kręcenia ogólnie tych filmów, więc pa, na razie i trzymajcie się do następnych odcinków. Na razie.